Pierwszy raz w województwie zachodniopomorskim zastosowaliśmy metodę leczenia bólu, bólu bardzo ciężkiego, neuropatycznego, dotyczącego, dotyczącego kończyn dolnych i kręgosłupa w okolicy lędźwiowo-krzyżowej. Wiązało się to z dużymi trudnościami, ponieważ logistycznie jest to dość trudne i poważne zadanie. W końcu udało nam się tego dokonać.
Urządzenie składa się z dwóch elementów, z elektrody i z generatora. Generator wszczepia się pod skórą, a elektrodę do kanału kręgowego na rdzeniu kręgowym. I właśnie elektrodę wszczepia się na poziomie T H dziesięć kanału kręgowego, natomiast elektrodę łączy się z generatorem, którą wszczepia, wszczepiliśmy pod, w okolice podżebrową lewą i tam generator stwarza pole elektromagnetyczne, które to elektroda bezpośrednio przenosi na rdzeń kręgowy i to stymuluje rdzeń kręgowy. Na tym polega działanie neurostymulatora przeciwbólowego. To urządzenie to jest pilot, którym pacjent wprowadza pewne dane, natężenie na przykład stymulacji i w ten sposób reguluje działanie neurostymulatora.